Pomyślałem sobie po tej naszej ostatniej próbie, jaką robiliśmy brykiet właśnie z liści, że chyba sobie to troszeczkę jeszcze raz zrobię, tylko oczywiście już w betoniarce, bo liści mam dużo, a wtedy co żeśmy zrobili, to praktycznie zebrałem może 2-3 garści, a tych liści jest mnóstwo. Tu akurat przygotowałem sobie kastę i wiadro trocin, do tego wiaderko kartonów, papierów takich namoczonych, ale tych liści na pewno mam znacznie, znacznie więcej. Zresztą no całe podwórko zasypane, to wystarczy grabić i darmowy opał, nie ma co się oszukiwać. Także wrzucę teraz większą ilość tego wszystkiego i będziemy mieszać to w betoniarce. Zobaczymy, ile nam wyjdzie tych brykietów. Pierwszy wrzucę papier z wodą. To się wszystko już miesza. Trociny również całe wiadro, jak mówiłem. No i liści, nie wiem, ile mi się uda wsypać, tyle będę wsypywał. Liści jest mnóstwo, jak widzicie. Trochę wody dolałem, ale chyba trzeba będzie jeszcze wiaderko dolać, bo to się całkiem nie miesza wszystko, więc zaraz doleję wody, zobaczymy. Dolałem wody, to może troszkę za dużo, bo widzę, wyplakuje mi się, ale się ładnie rozwija, także no trochę to musi się pokręcić. Myślę, że będzie ok. No wydaje mi się, że już jest to dobrze rozbite. Nie będę więcej kałatał, także będziemy ją już wywalać do taczki. Tak wygląda już nasza masa w taczce. No będziemy ładować do brykieciarki. O, może tak stanę, będzie więcej cienia, bo słoneczko dzisiaj świeci. I będziemy to wyciskać.
Zobaczymy, czy to się będzie trzymać w ogóle kupy, czy dobre proporcje dałem. Obawiam się, że trochę może za mało był papieru. No ale to zaraz zobaczymy, to wszystko nam pierwszy brykiet pokaże, czy będzie dobry, czy będzie kruchy. No, ale wydaje mi się, że nie, trzyma się dobrze. W porządku chyba. Tak będziemy robić. Tak wygląda już odłożony brykiet. No, liście to widać, wiadomo. Tych liści troszkę było. No ale trzyma się kupy. To jest dla mnie najważniejsze, że trzyma się kupy, że się nie rozsypuje. Także bierzemy się za resztę, tak żeby to wyrobić, tą taczkę. Zobaczymy, ile nam wyjdzie z całej tej taczki tych brykietów. Wtedy z wiadra zrobiliśmy 6 sztuk, jak pamiętam. Zobaczymy z taczki. No i kolejny. No i będziemy wykładać po kolei. Ostatniego będziemy wyciskać już brykieta. Także zajęło nam to około 20 minut, wcale nie tak długo. A zaraz spojrzymy, ile brykietów jest, to tego wyciągnijmy. I zaraz spojrzymy. Dobra. Odwrócę i spójrzmy. 5, 10, 15, 17 sztuk mamy z takiej taczki. Także wydaje mi się dobry wynik, tak jak wspomniałem, 20 minut tylko, także powiem szczerze, dużo czasu nam to nie zajęło, a sporo tego opału się zebrało. Wyjechałem taczką już teraz to na słoneczko, jak widzicie. Niech nam to wszystko ładnie wysycha. Jak się pogoda troszeczkę zmieni, czy się zrobi chłodniej, czy się zrobi po prostu bardziej wilgotno, to sobie na taczce odjadę pod dach i myślę, że niech to stoi i schnie.